Wraz z nagrodami Strażnik Pamięci pod patronatem Do Rzeczy wręczana jest także nagroda przyznawana przez bliską nam instytucję, z którą współpracujemy od dawna, czyli przez Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. A ta nagroda nazywa się Nagrodą dla Strażnika Wartości.
Pamięć jest ważniejsza od nawet najpiękniejszych eksponatów.
Tegorocznym laureatem nagrody Custos Virtutum, Strażnik Wartości, została dr Judit Vargo.
Egy lámpás ebben a küzdelemben, melynek fénye mindig megmutatja az utat a közös értékeink és közös céljaink felé.
Zapraszam raz jeszcze na scenę redaktora naczelnego tygodnika Do Rzeczy Pawła Lisickiego oraz pana doktora habilitowanego Macieja Szymanowskiego z Fundacji Felczaka.
Szanowni panowie marszałkowie, szanowni panowie ministrowie, ekscelencje, eminencje, szanowny panie redaktorze naczelny, bardzo się cieszę, że dzięki pańskiej inicjatywie dzisiaj możemy tutaj między nami też gościć trzech innych redaktorów naczelnych z wiodących środkowoeuropejskich tygodników: Mandiner, Postoj, Konserwatywni Nowiny i mogę powiedzieć trzy słowa. Dobry, więcej słów, ale trzy pojęcia. Dobry wieczór, dobry wieczór, jó estét kívánok.
Cokolwiek.
Szanowni Państwo, urodzony w Segedynie, stolicy władcy Hunów, Attili, powstaniec 1956 roku, który walczył na barykadach Budapesztu. Mając zakaz dalszej nauki w Budapeszcie, po wielu latach starań udało mu się podjąć naukę na Wydziale Etnografii Uniwersytetu Warszawskiego.
Kurier, który aktywnie pośredniczył w kontaktach pomiędzy polską i węgierską opozycją, kolportował wydawnictwa podziemne, prowadził wykłady na tajnym Uniwersytecie Latającym, członek NSZZ Solidarność, przyjaciel pana profesora Felczaka. W ukochanej przez siebie Podkowie Leśnej z ukochaną przez siebie żoną Krystyną w 1986 roku doprowadził do odsłonięcia tablicy pamiątkowej poświęconej 30. rocznicy wybuchu Powstania Węgierskiego 1956 roku. To była w ogóle pierwsza po naszej stronie Łaby tablica poświęcona temu wielkiemu zrywowi niepodległościowemu na Węgrzech. Członek, założyciel Solidarności Polsko-Węgierskiej. Pierwszy ambasador Węgier w Warszawie po odzyskaniu przez Węgry niepodległości. Aktywny współorganizator pierwszego spotkania w Wyszegradzie najwyższych przedstawicieli Polski, Czechosłowacji i Węgier, które doprowadziły do powstania Grupy Wyszehradzkiej. Szanowni Państwo, Iwan Sobu, pseudonim Hun, był jedynym Węgrem, jednym z bardzo nielicznych cudzoziemców, którzy wzięli udział i którzy wzięli aktywny udział i byli tak zwani, i zostali zrzuceni na teren Polski jako cichociemni. Hun z wielkim poświęceniem chciał walczyć po stronie Polaków, miał tylko jeden handicap. Nie będziemy się tym zajmować w tej chwili. Powiem tylko tyle, że został w końcu przerzucony po krótkim okresie na Węgry na papierach głuchoniemego. W osobie naszego laureata, węgierskiego powstańca 56 roku, członka Solidarności, ojca założyciela Solidarności Polsko-Węgierskiej, otrzymaliśmy jako Polacy wprost z nieba nowego Huna, tym razem z piękną znajomością języka węgierskiego i polskiego. Mam zaszczyt poinformować, że tegorocznym laureatem Nagrody Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej im. Wacława Felczaka Custos Virtutum, Strażnik Wartości, w wyniku decyzji podjętej przez Radę Instytutu przez aklamację w dniu 4 listopada bieżącego roku, laureatem naszej nagrody pod patronatem tygodnika Do Rzeczy jest Jego Ekscelencja ambasador jakże ważnej dewizy za wolność naszą i waszą, pan Akos Engelmayer.
Szanowne Państwo, ogromną radością i pokorą przyjmę ten, nie wiem czy zasłużoną nagrodę od Instytutu imienia Wacława Wacusia Felczaka. Pan doktor wspominał o tym, że był moim, naszej rodzinnym przyjacielem, ale on był trochę więcej. Mianowicie był nauczycielem. Bardzo dużo się nauczyłem od niego i jako żółtodziob zacząłem ambasadorowanie w Polsce, to mi pomógł swoimi radami. Dziękuję za nagrodę, ale tą nagrodę przyjmuję wspólnie z moją nieobecną niestety żoną Krystyną, o której też pan wspomniałeś. Ja znalazłem w Polsce, to znaczy dlatego przyjmuję w jej imieniu, nie dlatego, że dzięki ślubowi akurat 60 lat temu znalazłem Stalina w Polsce, ale dlatego, że cały czas pomagała mnie, było poparciem. Było mowa o rocznicy stanu wojennego. Ja przyznam szczerze, że po doświadczeniach węgierskich i potwornym terrorze ja się bałem. A moja żona trzeci dzień już zalała. I w związku z tym nie można było być tchórzem. I tak się zaczęło.
Więc dostałem ten tytuł, że Strażnik Wartości. Proszę Państwa, ja nie jestem strażnikiem wartości, jestem antykwariatem, ponieważ od 60 lat zbieram hungarikę związane z moją ojczyzną, ale również przedmioty, książki, stare druki, ulotki, militarie związane z naszej wspólnej granicy. I tu też trzeba powiedzieć, że moja żona nie wyrzuciła mnie, kiedy szablą węgierską XIX-wieczną przychodziłam do domu i mówiłem, kochanie, to dla ciebie w prezencie. Akurat wczoraj kupiłem książkę wspaniałą po francusku o powstaniu Kuruców, koniec XVII wieku, cena więcej niż połowę emerytury mojej żony. I nie wyrzuciła mnie. Więc za to dziękuję. I teraz jeszcze do pana ministra. Mam ogromny zbiór. Księgozbiór, przedmioty, ulotki. No bardzo, bardzo wartościowe rzeczy. Ja to przekazałem, jak kończyłem ambasadorowanie i zabrakło pieniędzy na zakupy, na Zamek Niedzicy, ponieważ moja rodzina z XV wieku pochodzi z Piszu. A Zamek Niedzice była węgierska i strona polska nawet za socjalizmem nie wyrzekła węgierskości tego zamku. Poza tym mój ojciec, mój pradziadek, dziadek często tam bywały. I to było moje podziękowanie dla Polski, że w tym kraju mogłem być bardziej Węgrem niż swojej ojczyźnie po 56 roku. Chciałbym ten zbiór przekazać jakimś muzeum, ale w miejscowościach które są związane w jakiś sposób z Węgrami. Ostrołęka, Tarnów, Przemyśl. Nie ma miejsc. Więc, panie ministrze, bardzo proszę o pomoc. Pod hasłem Antykwariat. Dziękuję.
Ákos Engelmayer, wielki, wypróbowany przyjaciel Polski. Dziękujemy serdecznie.